Hej, w tym filmie opowiem nieco o dokumentach w sprzedaży online, więc jeżeli interesuje Cię ten temat, to zostań ze mną. Jednak zanim zaczniemy, proszę daj lajka, zostaw subskrypcję, jeżeli nie chcesz przegapić kolejnych materiałów związanych z sprzedażą online, z dropshippingiem. A teraz zaczynajmy. Dokumenty w sprzedaży online, czyli coś, o czym nie do końca chcemy na początku się myśleć, nie chcemy się nad tym zastanawiać, bo są pewne kwestie, kiedy zaczynamy biznes, które mogą w jakiś sposób nas zmartwić. Czy nam się tak, czy nam się to uda, czy z tym sobie poradzę. I jedną z takich rzeczy są właśnie dokumenty, czyli paragony, faktury, jak sobie z tym poradzić. Okazuje się, że nie ma się czego bać, wręcz przeciwnie, sprzedając w dropshippingu mamy pewną przewagę nad stacjonarnymi sklepami. I po obejrzeniu tego filmiku nie będziesz już mieć obaw co do tych kwestii, wręcz przeciwnie, będziesz mieć po prostu wiedzę, jak to robić. Więc zaczynajmy. Zacznijmy od kasy fiskalnej. Generalnie jak idziemy do sklepu i na przykład kupujemy bułkę i płacimy powiedzmy złotówkę, to ten sklep musi jakoś zaksięgować ten przychód. Czyli nabija to na kasie fiskalnej. Nam daje paragon, ale co jest być może nawet ważniejsze, to na kasie fiskalnej, w pamięci kasy fiskalnej jest ten przychód. I powiedzmy, że ten sprzedawca sprzedał tych bułek w ciągu miesiąca za 10 tysięcy. To wszystko ma nabite na kasę fiskalną i później generuje na koniec miesiąca dokument z tej kasy fiskalnej i zanosi do księgowej i to jest jako jego dokument, jako całej sprzedaży. Natomiast w sprzedaży internetowej wszystkie transakcje są widoczne na naszym koncie Allegro, jak również na naszym koncie bankowym, bo wszystkie pieniądze otrzymujemy na nasze konto bankowe. Nawet jeżeli klient zapłaci za pobraniem, to i tak wtedy pieniądze poprzez kuriera przychodzą do nas na konto bankowe. Więc jeżeli my otrzymujemy pieniądze na konto bankowe, a nie do ręki gotówkę, tak jak w przypadku tej sprzedaży bezpośredniej, na przykład tych bułek, w związku z czym my nie możemy zataić naszego przychodu. Tak jak ten na przykład sprzedawca, gdyby on nie nabił tego paragonu, on mógłby zataić ten swój przychód, prawda? A my, w związku z tym, że całą zapłatę za towar dostajemy na konto bankowe, nie możemy tego zataić, w związku z czym nie musimy mieć kasy fiskalnej, a całą sprzedaż dokumentujemy na zestawieniu sprzedaży bezrachunkowej. I pod koniec miesiąca po prostu to zestawienie przygotowujemy dla księgowej, zanosimy je i to jest nasz cały przychód. Kolejna sprawa to są faktury. Jeżeli ktoś kupuje jakiś produkt na firmę i chce sobie wrzucić to w koszty, prosi nas o fakturę, to wtedy musimy mu wystawić fakturę. Ja to robię przy pomocy programu iFirma. Kosztuje mnie to 123 zł za rok, tylko za wystawianie faktur. Jest to generalnie dobrze wszystko rozwiązane, bo mam połączone konta Allegro właśnie z firmą i w momencie, kiedy ktoś zaczyna sobie fakturę, kilka kliknięć i faktura już jest wystawiona. W przypadku, jeżeli na przykład osoba fizyczna Czyli zwykła osoba, która nie ma firmy, nie chce faktury, ale niektórzy chcą mieć paragon, taki wiecie, dokument w formie fizycznej, papier, na to, że że kupili coś. I pomimo, że sprzedaż na Allegro już jest wystarczającym dowodem zawarcia transakcji, to niektórzy chcą mieć ten papier. I wtedy takim osobom też wystawiam faktury. I dzieje się to w taki sam sposób, jakbym wystawiał na firmę. Czyli podsumowując, nie musimy wystawiać paragonów, nie musimy mieć kasy fiskalnej, a całą tą sprzedaż bezrachunkową, na którą właśnie nie wystawiliśmy paragonów, dokumentujemy na koniec miesiąca w zestawieniu sprzedaży bezrachunkowej. Z kolei jeżeli firmy chcą fakturę, to wystawiamy im je przy pomocy właśnie jakiegoś programu, typu na przykład iFirma. Jest dużo tych programów do wyboru. Ważne, żeby ten program miał po prostu integrację z Allegro, żeby szybko można było wystawić tą fakturę. To samo z osobami, które chcą mieć dokument, również wystawiamy im taką samą fakturę jak na firmę, tylko że na osobę fizyczną wpisujemy zamiast danych firmy, wpisujemy imię, nazwisko naszego klienta. Ok, i to by było na tyle. Jeżeli jest coś niejasne, proszę napisz pytanie w komentarzu. Być może dogram jakiś kolejny filmik wyjaśniający. Jeśli podobał Ci się ten film, to proszę daj lajka, zostaw subskrypcję, żeby być na bieżąco z kolejnymi materiałami. Pisz pytania w komentarzach, żebym wiedział, czego chcesz się dowiedzieć na temat sprzedaży online, na temat dropshippingu i widzimy się w następnym filmie. Cześć!